O, zmieniłem, dobra.
Ale ja nie umiem się tak witać. Ale to ty się przywitaj.
No, chciałem przywitać?
A ty też nagrywasz?
Nie.
A to nie, to ja też nie nagrywam.
To jak będę?
To tak.
To poczekaj, daj mi chwilę.
Tylko będę musiał to obrobić w jakimś Vegasie czy w czymś.
No, ogólnie nie wiem, czy będę miał, no dobra. Jak zaczynamy?
No.
Jak mam zacząć?
Nie wiem, właśnie dlatego nie chciałem.
<laughs> Ja nie wiem, co ja mam zrobić, ty.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Mervarien, a to kolejny Kurwa, pierwszy, zjebałem, <laughs> cofnij to.
Cringe, gościu. Dobra, ej, nie, dobra. Zaczniemy później, jak będziemy już trochę mieli.
No dobra, to co robimy? Chcemy Minecraftować?
No, znaczy...
Okej.
Lagi są XD.
Jakie kurwa szataństwo.
I pewnie Dawid w tym momencie nagrywa i sobie ciśnie bekę, hehe.
Okay. Ale mam beczkę. O, X, D, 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 D. Ja ścinam drewno.
Początki nie zawsze bywają trudne.
Ja w sumie mam...
O kurwa, lak, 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 lak. O ja pierdolę.
<laughs>
Ja pierdolę, mer.
Nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Gdzie jest kajeta ta dziura? Szybko.
Kurwa, nie wiem, sam jej szukam.
Dobra, już wiem. Fuck, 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 fuck. Tyle węgla!
O, węgiel to jest.
No, na początek.
Węgiel kozaczek.
Dobra, już wiem, gdzie jest. Dobra, ja idę kopać.
O, czyli ekscytujące wszystko robienie w kopalni.
Nie no, na początku wiesz.
To na początku trzeba.
Trzeba zdobyć. Trzeba itemy.
Beczki?
Witamy kolejną osobę w naszym turnieju. Dzisiejszymi zawodnikami będą Bardoki oraz Quadley.
Jak ci piorun Kajtek pieprznie też dołączy do nich.
<laughs>
<laughs> Zaraz dołączy do nas Memvarien, ale musi zejść kurwa do kopalni albo
Ja gościu cały czas siedzę w kopalni.
Bo...
O kurwa, wyszedł, spanikował.
O, poszedł oglądać filmy Disa. Kto to ustawiał? Co to za toksyczność? Boże kochany.
Co?
Szanujmy Norberta.
A przecież tam było napisane, że oglądać film.
No właśnie, to bardzo dobrze, bo szanujemy Norberta.
No to co to kurwa ta toksyczność jest?
Znalazłem spawner szkieletów. Pomocy.
Czekaj!
O kurwa. O kurwa. Kurwa!
Jezus.
Krety.
No bo spawner szkieletów znalazłem.
Ja bym ogólnie...
Po co tam podłaziłeś?
Jak kurwa, po co podłaziłem? Nie podłaziłem, próbowałem uciekać, bo zbierałem sobie węgiel.
3, 3, 3, 3, 3, 3.
Ja pierdolę.
Jest serwer?
Tak.
Jest, dawaj.
To dzięki za połknięcie, kurwa.
No zobacz sobie.
Co, gdzie? A.
Pisałem.
A.
No. Teraz.
Dobra. No kurwa, nie wyskoczyło mnie, nie usłyszałem.
Fajnie. Aha, no to co mój problem?
Kurwa noc, Ała! Szkielet mnie sadzi w dupę. Mermi.
A poczekaj, to bo ja opatrzę.
Kurwa, pomocy. Tepnij mnie do siebie. Mermi.
Nie ma takich komend.
Jak to kurwa nie ma?
No starczy na jakieś set home i inne takie, wiesz o co.
Bez tepania, bo to nie ma sensu. Ja wiem, Kajtu, że ty byś chciał, ale...
Kurwa, umarłem prawie. Na samym początku jeszcze w dodatku.
No, oni się na samym początku dowalili pięściami, to wiesz.
<laughs>
Ale walenie pięściami, a walenie w dupala przez zombie.
Konia to co innego wiem.
No, ma sens. Jezus! Co to jest za dźwięk? Ej, aż śmieciarki przychodzą bez kitu. What the fuck? It's creepy. <clears throat> Proszę tak nie
O.
Ła. Ej, nie, na blisko podszedł!
Ła. <laughs> O kurwa.
Co za chłop!
O kurwa, zaczyna się idealnie.
Gościu.
Ja muszę jakieś zombie zajebać, bo jestem kurwa głodny.
Coś się dzieje w tej grze, jak ja słyszę. A nie to kogoś.
Kurwa, kiedy dzień zastanie nas? I wyjdziemy w głęboki las. Kurwa, wypierdalaj, powiedziałem ci coś, kurwa.
No naprawdę, family friendly content.
Jakiś czas.
No, bez kitu.
<laughs>
Super. Całą rodzinką się zjadę zaraz, kurwa.
Głupi jest, prawda.
Jak to testowiron uczuł bogactwo, kurwa. Kurwa!
O, i zaczyna.
Kurwa, jeden diament był! Ja pierdolę, no nie!
No i zaczyna się.
No i prawidłowo, kurwa, nie zasługujesz.
<laughs> Jezus.
Jeden <laughs> diament! Ale gówno! Po prostu jeden!
A jeden tak naprawdę znalazł 40, ale się nie chce nic odzywać.
Nie, jeden, naprawdę, no kurwa, chuj z tym, idę dalej.
No.
Właśnie, czekajcie, bo debil Paprok się rozłączył.
Sam żeś debil.
Ty też.
Ej, ty. Teraz Matko Boska, opanuj się.
No bo, ale właśnie przyszedłem z kultury porozmawiać z Dawidkiem, z Bartkiem.
Kurwa. Bo kurwa 500 plus dostało jebane diamenty, a ja nie.
Nie mam 500 plus, chuj jebany.
Dawid też dostaje.
Dawid dostaje, ja nie dostaję.
No.
O kurwa, zapomniałem, że Dawid może. Ukryj się, zajeb go, zajeb diamenty.
<laughs> Nie no, nie.
Ja cię nie podpuszczam,
A ty jak nie podpuszczasz, to nie opłaca się. A ja nie mam tarczy, fuck.
ale podpuszczam.
Nie, dobrze, nie, poważnie mi się nie chce tego resetować po prostu.
No kurwa!
<laughs> Jak się ten... I słyszę coś.
A.
Pierwszy przeciwnik.
To.
<laughs> Szampańska zabawa, kurwa, naprawdę.
Zapal se, człowieku, sztaknij się.
Już wiemy, kto będzie miał najwięcej śmierci na serwerze.
Zapal se znicza jakiegoś. Co to za siebie w ogóle?
Kurwa, Bartek i Antoni się kurwa gonią.
Są to normalne? Jak matko. Tak, jak na razie Antoś nie ma ani jednej, bo za późno ustawiłem scoreboarda.
Ale bez tego to Antek gonił.
No, coś takiego, mieliście ogólnie mega porówno.
No. W chuj, oni mieli tyle samo. Nie no, teraz Bartek go przewyższył, bo nie wiem ile razy już umarł przed moim przyjściem. Ile Antek razy umarł?
Ja pierdolę!
O, 4. <laughs> O kurwa, ale dobre. Szampańska zabawa.
Taka stypa.
Nie wiem jak wy, ale ja się bawię wyśmienicie.
Widać.
No kurwa, słychać.
No kurwa!
What the fuck was that?